Siemanko, dzisiaj porozmawiamy sobie o Japonii i sytuacji na ich walucie, czyli japońskim jenie. Jest tam bardzo nieciekawie i w pewien sposób powtarza się sytuacja, która miała miejsce w latach osiemdziesiątych. Japonia jest uwikłana w swoją własną politykę, którą prowadzili w swojej gospodarce, gdzie bank centralny po prostu zagarnął jakby politykę monetarną, pieniężną, gdzie skupowali dług, gdzie utrzymywali stopy procentowe bardzo nisko, gdzie kontrolowali też rentowność obligacji i to wszystko doprowadziło do sytuacji, że teraz ich waluta bardzo słabnie, gdzie nie mają wyjścia, żadne rozwiązanie, które by użyli, no to doprowadzi ich generalnie do rekta. Więc bardzo ciekawy temat, który może wpłynąć również na krypto w pewien sposób, na co odpowiemy sobie na samym końcu właśnie tego filmiku. Inspiracją do niego był jeden z artykułów, który znalazłem w internecie, który został mi podesłany, więc przełożę Wam go tutaj na ten filmik i spróbuję w skrócie powiedzieć, na czym to wszystko polega i z czym się je. Oczywiście po drodze będę Wam wyświetlał trochę wykresów, trochę, trochę danych, żeby lepiej to Wam uwidocznić, a w międzyczasie będę opowiadał, na czym to wszystko polega. Link do tego artykułu źródłowego znajdziecie oczywiście w samym opisie tego filmu i również korzystam z innych źródeł, gdzieś tam wyczytałem, obejrzałem, dowiedziałem się na ten temat i myślę, że da Wam to fajny obraz, by zobaczyć, co się dzieje w japońskiej gospodarce. Jak wiemy, jest to jedna z największych gospodarek na świecie, więc może odbić się również to na reszcie świata, co też będzie źle funkcjonować na naszym rynku. Tak więc przejdźmy już do samych konkretów. Ok, na początku zrobimy sobie mały zarys historyczny tego, co się działo w latach osiemdziesiątych, gdzie problem był podobny, ale funkcjonował na kilku innych rynkach, nie tylko na japońskim, gdyż teraz ten problem głównie w Japonii istnieje. Tak więc w latach osiemdziesiątych U S A musiało wprowadzić bardzo wysokie stopy procentowe, żeby poradzić sobie z kryzysem, który był na dolarze. Przyczyną tego kryzysu były chociażby ceny surowców. Był ten kryzys surowcowy, kryzys z ropą naftową związany, ale też to były konsekwencje tego, że w siedemdziesiątym pierwszym roku odejś-, odeszli od twardego pieniądza, no i ten dolar nie był niczym pokryty. Trzeba było dopiero wprowadzić rozwiązania petrodolar, euro, euro-dolar, który ustabilizował to i wprowadził jakby nową taką monarchię monetarną i U S A znowu kontrolowało to, co się dzieje w świecie pieniężnym na całym globie. Więc Volcker, wtedy był on prezesem Banku Centralnego, wprowadził dwadzieścia dwa procent stopy procentowe, co było, było dużo, dużo wyższą wartością od innych krajów na świecie. No i skoro mamy dwadzieścia dwa procent, no to kapitał zdecydowanie uciekał i cisnął do dolara, bo tam za trzymanie gotówki można dostać aż taki yield, można za te obligacje dostać aż taki zwrot duży, gdzie w innych krajach te stopy były na dużo, dużo niższym poziomie. U S A mogło sobie wtedy pozwolić na coś takiego, gdyż ten dług był zdecydowanie niższy, gdyż nie było takiego zadłużenia, jakie mamy teraz, do czego doprowadza bank centralny. No i to było rozwiązanie, które wchodziło w grę. Teraz, jak wiemy, jest pięć przecinek pół procent te stopy procentowe i już, no już jest nieciekawie na rynku i już oni mają niebezpieczną sytuację. No wtedy można było zdecydowanie więcej robić. No i nawet w tym czasie, gdy te stopy procentowe były takie duże, no to w Japonii czy to w Niemczech obniżyli te stopy do poziomu pięć procent, więc widzimy, tu jest spread na poziomie piętnastu procent, większy yield jest płacony w U S A, gdzie było twardą walutą, gdzie mamy mocarstwo dużo silniejsze niż teraz pod względem wpływów politycznych na świecie. No i nastąpiła drastyczna dewaluacja ich walut w stosunku do dolara, no bo, no bo jest duża różnica. Przez to oczywiście też eksporty w U S A dostał mocno po tyłku, no bo jak wiemy, no ciężko było kupować od nich jakiekolwiek towary ze względu na to, jak dolar rosnął w sile. I ta sytuacja nie mogła się zbyt długo utrzymywać, gdyż no, wpływało to dosyć mocno na te kraje mm, inne, które jak Niemcy, jak Japonia, jak Francja, e, które dysponowały swoją własną walutą, no a dolar pożerał wszystko. Więc w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku zorganizowano spotkanie, gdy najwięksi bankierzy zebrali się wspólnie i postanowili, że no, będą sterować tutaj tym kursem dolara. No i w ciągu dwóch lat kurs obniżył się o czterdzieści procent, czyli znów te inne waluty regionalne stały się bardziej konkurencyjne i była podobna sytuacja, że po prostu ten kapitał uciekał od, od dobrze płacącego do z słabych tych walut regionalnych do dobrze płacącego dolara. No i teraz, gdy cofniemy się, gdy pójdziemy do przodu na te kolejne dwadzieścia lat, ponad, a nie czterdzieści, przepraszam, prawie czterdzieści lat, no to wygląda podobnie to w samej Japonii. Tak więc nakreślając znów sytuację już bardziej do tego, co się obecnie dzieje w Japonii, no to Japonia, żeby walczyć z, def- z deflacją, no bo to jest normalne dla konsumentów, że deflacja następuje poprzez rozwój technologiczny, poprzez starzejące się społeczeństwo i nie jest dobra dla systemu opartego na długo, więc tutaj można było zauważyć, że no dosyć, dosyć mocna ona jest i też to jeszcze było konsekwencjami z tego, co wydarzyło się w latach dziewięćdziesiątych, która tam kryzys, który tam się odbył. I no ta deflacja była dosyć mocna, więc oni chcieli pobudzić gospodarkę, żeby ruszyć ją, żeby ruszyć ten popyt, żeby ludzie znowu kupowali, rozruszali też te rynki finansowe, gdyż no, w stagnacji przez długie, długie lata nadal ten rynek finansowy po tym kryzysie jest. I w dwa tysiące szesnastym roku, oprócz tego, że Robi, robili przez ten czas bardziej od kryzysu dwa tysiące dziesiątego osiem skup Q E, skup obligacji przez ich bank centralny Japonii, no to wprowadzili też teraz <laughs> negatywne stopy procentowe, które miały pobudzić kredyt. I trzeba było za trzymanie obligacji czy depozytów bankowych no, płacić im, co jest no, sytuacja taką <laughs> kuriozalną, wręcz bym powiedział, gdyż my musimy trzymać za, za to, że płacić im za to, że trzymamy pieniądze u nich w banku, no to no, świat stanął na głowie. No i przez to też można było oczywiście wziąć tani kredyt, gdy ktoś się zapożyczał, no to nie trzeba było płacić zbyt dużych odsetek. I tak też te firmy wykorzystywały sytuację i pożyczały ten kapitał. Jednocześnie jeszcze Japonia stosowała yield curve control, by zarządzać rentownością obligacji, czyli oni skupowali czy sprzedawali tam odpowiednią ilość obligacji po to, żeby ta rentowność ich była na takim poziomie, żeby ten dług nie był duży i spokojnie to zadłużanie mogło sobie trwać i łatwo można było pozyskiwać tam kapitał. No i polityka ta Japonii no, tak się rozwinęła, że bank ich, który mógł skupować też aktywa, takie jak obligacje bezpośrednio, no to na chwilę obecną posiada pięćdziesiąt procent długu całego kraju, więc jest to naprawdę ogromna ilość. No i też jeszcze mają sporo akcji też z tamtejszego rynku japońskiego. No i przez te wszystkie ich poli-, całą politykę dług w stosunku do P K B wynosi dwieście sześćdziesiąt trzy procent, to jest jednym z największych na świecie, a samo ratio w stosunku do długu prywatnego to sto dwadzieścia jeden procent. No i teraz dochodzi do takiej sytuacji, że podniesienie stóp procentowych do takich poziomów, które mamy w U S A, bo u nich się to oscyluje w pół procenta, czasem ten yield curve jest tak zrobiony, że mogą podbić tę rentowność obligacji do jednego procenta, no to generalnie podniesienie do takich poziomów doprowadza do rektu. Poprzez takie zadłużenie nie mogą sobie pozwolić na to, by odsetki wynosiły, płacenie odsetek były aż taką dużą ilością pieniędzy. No i nie byłoby to problemem, gdyby reszta świata utrzymywała stopy na podobnym poziomie, czyli bliskim zera, tak to się działo, ale poprzez COVID, poprzez ten napływ pieniądza bezpośrednio do ludzi, no to tak jak widzieliście w Stanach inflacja poszła mocno, w Polsce poszła, w całym świecie poszła mocno, więc banki musiały podnosić te stopy procentowe, żeby no jakoś z tym walczyć. I w U S A no mamy pięć i pół procent, tak samo Europejski Bank Centralny, w Polsce wszędzie podnoszono i, i to jest problem dla Japonii, no bo tutaj tak jak, tak jak widzicie w Japonii tam jest pół, jeden procent, a gdzie indziej mamy pięć, pięć i pół. No to mamy cztery procent różnicy. I to doprowadzi do sytuacji, że inwestorzy z tego rynku, kapitał światowy rozpoczyna carry trade. Carry trade jest to pożyczanie kapitału w miejscu, gdzie jest taniej, czyli tutaj w przypadku tego to idą, pożyczają jena, I następnie wrzucają ten kapitał w tym miejscu, gdzie jest duże, gdzie są duże odsetki, czyli mamy pięć i pół procent w U S A, więc inwestor idzie, pożycza jena, bierze tego jena, sprzedaje go za dolara, no i pożycza tego do, no i wtedy ten kapitał wrzuca w dolara i zgarnia sobie bezpieczny, przyjemny, fajny yield. Co ten rzut jena na rynek do, doprowadza do słabnącego kursu tego jena w stosunku do dolara. I na tę chwilę obecną no mamy jeden z słabszych kursów od lat, co doprowadza do tego, że oczywiście no ciężka, tutaj eksport jest konkurencyjny, importować jest ciężko, a oni importują bardzo dużą ilość też surowców, gdyż nie mają tyle na swojej ziemi i to doprowadza to do jeszcze większej spirali, gdyż kupują surowce, są drogie, muszą za to wymieniać jena, no i też to jest kolejny powód, dla którego ten jen spada. I według obliczeń, które zrobił Deutsche Bank, no to tak w takiej defensywnej bardzo sytuacji obliczeniowej jest około dwudziestu bilionów dolarów w tym carry trade pomiędzy jenem a dolarem. Okrutna, okrutna duża ilość. I rentowność tego carry trade jest taka, że przez długi okres nawet ona pokonywała S P pięćset. No to zobaczcie. Wrzucamy sobie w waluty i mamy, mamy lepszą rentowność niż S P pięćset. I teraz oni nie mogą podnieść stóp procentowych, by zatrzymać tego carry trade, no bo wtedy <laughs> koszt obsługi długu będzie wynosić trzynaście procent P K P, jeśli podniosą to do tych samych poziomów co w U S A. To jest ogromną ilością. No i teoretycznie mogliby to udźwignąć, gdyby bank centralny, bo bank centralny posiada pięćdziesiąt procent obligacji, przez co yield obligacji, ten, który był generowany, mógłby wrzucać, mogliby wrzucać ponownie do tego długu, bo aż tyle posiadają, więc połowa tych wszystkich odsetek by trafiała do nich, no i zapętlamy to, ale to jest no, niezbyt dobre długoterminowe rozwiązanie, to wszystko nie może trwać wiecznie, więc próbowali oczywiście ratować tą sytuację i na koniec dwa tysiące dwudziestego drugiego no ten spadający kurs jena już wtedy się odbywał i podniesiono tą rentowność obligacji, ten yield curve control do pół procenta. No i podobnie potem reingerowano w te rynki, robiono zakupy, żeby sterować ten kursem, ale niestety no, carry trade cały czas funkcjonuje i, i nie obronił się w długim dystansie, ten kurs jena cały czas spada. Więc Japonia jest też bardzo dużym posiadaczem obligacji U S A, więc z jednej strony mogliby wziąć i tak, po co nasze rezerwy walutowe wykorzystywać do tego, żeby skupować jena z rynku, żeby podnieść jego kurs? Mogliby przecież sprzedawać obligacje U S A i kupować za to jena. Mają tam ogromne ilości tego, miliardy, więc po prostu sprzedają ten dług i wrzucają sobie w jena. Jednak tutaj pojawia się mechanizm, ten, który jest jakby zarządza obligacjami, czyli w momencie, gdy byłaby duża podaż obligacji na rynku, no to cena ich spadała. A jak cena spada, to rentowność rośnie, więc rentowność obligacji rośnie, więc to carry trade jest jeszcze bardziej opłacalne. Więc nie mogliby tego zrobić, no bo jeszcze bardziej by sobie strzelili mocniej w kolano. I, no i może chwilowo by to pomogło, no bo wiecie, ten kurs jena by, e, wzmocniłby się ten jen, ale potem znów by ten kapitał zaczął przepływać i to carry trade by było robione, e, czyli generalnie byłby rekt. No i też oni są trochę wasalem tych U S A. Przegrali wojnę, są tam bazy wojskowe Ameryki i no nie mogą sobie pozwolić na to, by tak rzucać dług w momencie, gdy Ameryka też nie jest w takiej sytuacji, jakiej chociażby była czterdzieści lat temu, gdy wtedy podniesiono stopy do dwudziestu dwóch procent. Więc no ta masowa sprzedaż po prostu rentowność obniża, gorsza sytuacja na tym carry trade i, i krótkoterminowo może coś poprawiło, a w drugim terminie byłby rekt. No i tutaj też jak zobaczymy sobie na wykresie, istnieje duża korelacja pomiędzy tym, jak ile wnoszą stopy procentowe, a jaki kurs jena. Czym wyżej stopy, tym gorzej kurs w tym przypadku. Nie mogą wyrównać tych stóp z U S A, gdyż to wtedy będzie za duży koszt obsługi długu. Nie mogą interweniować poprzez sprzedaż ich, gdyż to wywinduje ceny, rentowność obligacji też będzie rekt. No i też skupują dużą ilość tych swoich surowców, bo gospodarka jest ogromna, technologicznie zaawansowana, więc to też doprowadza do sytuacji, że jeszcze pogłębia to, więc z każdej strony, każde rozwiązania, jakie by nie zrobili, to są w tyłku. Mogą albo będą musieli pozwolić na obniżenie kursu jena. Nie mogą interweniować z obligacji, bo jeszcze pogorszy tą sytuację. Nie mogą sami też podnieść stóp procentowych, no bo po prostu wtedy będzie koszt obsługi długu, długu za duży i generalnie się zrektują. Japonia jest ogromną gospodarką i to może odbić się też na nas. Więc co mogą zrobić w takiej sytuacji generalnie? Mogą pozwolić na dewaluację, czyli będą mieli słabą walutę, gospodarka dostanie po tyłku, no bo niektórzy mówią, o, eksport będzie rósł, będzie super, bo eksport pójdzie w górę, bo wiadomo, tanio można te produkty kupować, no ale to nie chodzi o to, żeby było za tanie, bo widzieliście gdzieś, żeby kraj był mega mocny ogólnie gospodarczo, a waluta mega słaba? No nie. No nie. Wszystkie, wszędzie, gdzie się dobrze dzieje, tam waluta jest mocna i to nie będzie dobrze wpływać na ich gospodarkę. Mogą błagać Powella o to, żeby obniżył stopy procentowe, ale na to się nie zanosi. Polityka higher for longer jest utrzymywana i no, żeby to carry trade było mało opłacalne, musiałby U S A mocno zrzucić te stopy. Nie zanosi się na to, może coś obniżą, może to coś poprawi. No i generalnie mogą też zrobić swap line, swap line'y między tymi walutami, co było trochę też robione w covidzie, gdy waluty dostawały po tyłku, bo dolar is a king, czyli kapitał ucieka do bezpiecznego, do dolara. No i te swap line'y mogą pomóc krótkoterminowo też jakoś gdzieś ten problem załatać, czyli wtedy między bankami centralnymi bezpośrednio były te swapy walutowe, co mogłoby chwilę uspokoić tą sytuację.
No i takie coś się dzieje, było ogłoszone, nie ma dużo informacji na temat, ale pierwsze informacje pojawiły się, że dogadali się i będą te swapy robione. I dobra, po co ja wam to mówię? Oprócz ciekawostki takiej, dla kogo to interesuje, kogo to interesuje na, na rynku. Otóż jak to może wpłynąć na nas, na rynek krypto? Pewnie widzieliście wykresy, że Bitcoin skorelowany z płynnością na rynku globalnym, więc te swapliny to na pewno będzie wstrzyknięcie płynności na rynki globalne. A wiemy, że czym więcej płynności na tych rynkach globalnych, tym lepiej to wpływa na risk assets, czy te ryzykowne aktywa, jakie jest krypto. I generalnie teraz jesteśmy w takim punkcie zwrotnym, że już zaliczyliśmy dołek, powoli, powoli idziemy w górę z tą płynnością, co będzie też wpływać dobrze na cenę bitcoina. Tak więc to jest jedna sprawa, że mamy zastrzyk tej płynności, no ale druga sprawa znów pokazuje, jak bardzo podatne są te waluty regionalne i jak słabe poprzez to, że nie mają pokrycia, poprzez to, że są te polityki monetarne prowadzone no, w sposób mierny przez te lata, co się odbija mocno na kursie walutowym i to znów jest mniej zaufania do tych walut fiducjonarnych, przez co Bitcoin może na tym dostać ładnego strzała, jeśli ta sytuacja się pogłębi, no ale też każdy z nas widzi, że, że te waluty, jak i złoto, jak i euro, jak i inne regionalne, no tracą ogrom swojej wartości. Teraz podobno dolar w cztery lata stracił nawet ten dolar, który jest najmocniejszy, dziewiętnaście procent purchasing power, czyli siły nabywczej, więc generalnie jest rekt. No i to by było na tyle. Tak wygląda sytuacja w Japonii, która wynika z ich przeszłości, z ich błędnych decyzji, z tego, że chcieli pompować i na łatwiznę pójść z, z rozwiązaniami, żeby wesprzeć swoją gospodarkę. Generalnie ciężko tu zrobić coś innego, no bo system jest tak skonstruowany. Deflacja jest zła dla systemu, który jest oparty na długu, gdzie potrzeba nowego pieniądza, żeby spłacać odsetki, bo długo jest tyle, że nie mamy pieniędzy na to spła-, żeby spłacić to wszystko, więc inflacja dewaluuje te długi, jest dobra dla tych, którzy robią tą politykę, nie dla nas konsumentów. I trzeba było zmienić system, żeby oni mogli z tego wyjść, a na to się nie zanosi, więc Bitcoin jest rozwiązaniem w pewien sposób, żeby uchronić się swoimi oszczędnościami, swoim kapitałem, który mamy przed tego typu rzeczami. Nie mówię, że będzie globalną walutą pod zastaw, którą będzie się dawać, żeby utrzymywać inne waluty na poziomie. Nie będzie takim złotem koniecznie, bo to zależy, to jest już bardziej obszerny temat, to nie takie proste, że wrzucamy sobie i oprzemy na tym walutę. To musi być dynamicznego coś, to musi coś, co się dostosuje do rynków finansowych, do tego, jak jest ten handel międzynarodowy prowadzony, jak duże są te rynki surowców, akcji, obligacji, więc to jest bardziej obszerny temat, ale generalnie można coś zrobić z tym bitcoinem i my możemy mieć rozwiązanie na pewne problemy. Tak więc Japonia jest, krótko mówiąc, w dupie.
Czeka ich rekt w długim dystansie, krótkoterminowo może nam spompować płynność, żebyśmy lecieli wyżej, co się zanosi akurat na to, że hosanna się rozwija i mam nadzieję, że ten, ta korekta niedługo minie, a my będziemy zbierać owoce wzrostów i pracy, którą mieliśmy w bessie. Tak więc to by było na tyle. Jeśli podobało się, napisz komentarz, co sądzisz o tym, czy Japonia przetrwa, czy nie. A tymczasem do zobaczenia.